Odcinek powstał dzięki wsparciu Funduszu Inwestycyjnego Zolkiewicz and Partners.
War. War never changes.
Obwieszcza głos Rona Perlmana w prologu kolejnych części kultowej serii gier komputerowych Fallout. Każda z gier odsłania postapokaliptyczny świat zniszczony konfliktem atomowym, gdzie zdziesiątkowana ludzkość wiedzie marną i niepewną egzystencję w nielicznych, prymitywnych osadach rozsianych pośród pustkowi. Jak nie zmienia się sama natura wojny i jej skutki, śmierć i zniszczenie, tak też od pokoleń nie zmieniają się fałszywe przekonania na temat paradoksalnych korzyści płynących z wojny. Owszem, nie da się zaprzeczyć, że wojna rzeczywiście niesie śmierć i zniszczenie, ale może warto spojrzeć na drugą stronę medalu, pobudzenie produktywności i impuls do rozwoju gospodarki, prawda? Jeśli komuś trudno uwierzyć w istnienie obrońców następstw wojen, niech spojrzy na jeden prosty przykład, na powszechną narrację historyczną dotyczącą skutków drugiej wojny światowej. Tak, miliony ofiar i dziesiątki miast zrównanych z ziemią, ale w dłuższej perspektywie czasowej Niemcy skorzystały, bo dzięki wojnie zmieniły przestarzałe fabryki na nowoczesne i zaczęły się błyskawicznie rozwijać. U S A stały się gospodarczą potęgą, bo dzięki wojnie musiały zwielokrotnić inwestycje publiczne, et cetera. Mit dobrodziejstw wojennych zniszczeń to wariacja na temat starego jak świat przeciwnika rozsądnych ekonomistów, czyli bastiatowskiego mitu zbitej szyby, ale wariacja szczególna. Mitolodzy dobrodziejstw wojny przyznają, że stłuczenie szyby w oknie, aby dać dodatkową pracę i zarobek szklarzowi, nie przyniesie wzrostu bogactwa, ale przyznają to jedynie dlatego, że dzieje się to na poziomie jednostkowym. Natomiast kiedy przeniesiemy się na poziom narodów i państw, to nagle zasady się zmieniają, a zniszczenia mogą tworzyć bogactwo społeczeństw. Skąd bierze się to przeświadczenie i dlaczego jest błędne? Pierwszy błąd – pomylenie potrzeby z popytem. To prawda, że w społeczeństwie zrujnowanym wojną panuje nędza, która zwiększa powojenne potrzeby. Mitolodzy wojny idą jednak krok dalej i proponują następujący wniosek. Zwiększenie się ludzkich potrzeb spowodowane brakiem najbardziej podstawowych dóbr i usług oznacza wzrost popytu, a, jak powszechnie się przyjmuje, popyt napędza podaż. To z kolei oznacza wzrost produktywności i większą podaż dóbr i usług niż przed wojną. Wszystko dzięki powojennym potrzebom społeczeństwa. Dowodem miałyby być szybko odbudowujące się po zniszczeniach miasta i kraje, które stają na nogi po wojnie nowocześniejsze niż poprzednio. Podstawowym błędem jest tutaj pomieszanie ludzkich potrzeb ze zjawiskiem popytu.
Potrzeba nie jest tym samym co popyt, ponieważ efektywny popyt ekonomiczny wymaga nie tylko istnienia potrzeby, lecz także odpowiedniej realnej siły nabywczej. Mówiąc krótko, co z tego, że po wojnie wzrastają potrzeby ludzi, którym tak bardzo brakuje podstawowych środków do życia, że rozpaczliwie próbują wznowić produkcję żywności, ubrań, materiałów budowlanych czy papieru toaletowego, skoro straty wojenne zabrały ogromną część wcześniej zakumulowanego kapitału, który mógłby umożliwić albo przynajmniej przyspieszyć tworzenie nowych potrzebnych dóbr. Nie potrzeba tutaj powoływać się na wojnę, aby zobaczyć absurd tego argumentu. Potrzeby materialne ubogich krajów trzeciego świata są nieporównywalnie większe niż potrzeby bogatych społeczeństw Europy Zachodniej czy U S A, ale efektywny popyt na towary i usługi nie może być większy, ponieważ siła nabywcza i dostępny kapitał są tam znacznie mizerniejsze. Drugi błąd. Pomylanie siły nabywczej z ilością pieniądza. Subtelniejszym argumentem mitologów wojny jest skupianie się jedynie na wskaźnikach pieniężnych, zwłaszcza bez uwzględniania wzrostu podaży pieniądza w obiegu. Niektórzy powołują się na dobre wyniki gospodarcze na świecie tuż po drugiej wojnie światowej i twierdzą, że były możliwe dzięki samej wojnie. Zapominają jednak, że niemal każda wojna, zwłaszcza w czasach pieniądza fiducjarnego, oznacza olbrzymi wzrost inflacji wymuszony koniecznością opłacania wydatków wojennych przez rząd. Mamy więc wzrost, ale nie dobrobytu, lecz ilości pieniądza. Mamy dla Was krótkie ogłoszenie związane z partnerem tego odcinka, Cambly kropka com. Jeśli masz podobne doświadczenia z nauką angielskiego jak ja, to w ten czy inny sposób uczysz się go od kiedy pamiętasz. Uczono cię słówek, gramatyki, czasów, związków frazeologicznych i tak dalej. Być może już czytasz książki po angielsku bez żadnych problemów, być może oglądasz filmy w oryginale, ale jednak wciąż, nie mając praktyki w mówieniu regularnie, nie ma szans, żebyś porozumiał się po angielsku płynnie bądź bez silnego akcentu. W takiej sytuacji jesteśmy, żartobliwie mówiąc, jak pies, czyli wszystko rozumiemy, ale nie możemy odpowiedzieć tak, jakbyśmy chcieli. W rozwiązaniu tego problemu pomoże nam właśnie Cambly, który oferuje lekcje w postaci konwersacji z native speakerami z różnych krajów anglojęzycznych. Stanów Zjednoczonych, Kanady, Anglii, Irlandii, R P A, Australii i innych. Możesz więc nie tylko ćwiczyć umiejętności językowe w dowolnym momencie, ale nawet wybrać konkretny akcent, w którym chcesz się podszkolić. Lekcje nie wymagają uprzedniej rezerwacji, choć taka opcja również jest dostępna dla chętnych i polegają na swobodnej rozmowie z nauczycielem. Jako że nauczyciele podają informacje o swoich zainteresowaniach lub doświadczeniu, możesz wybrać takiego, który podziela twoje zainteresowania i dzięki temu rozmowa będzie jeszcze przyjemniejsza. Poza zastosowaniem prywatnym, Cambly ma również zastosowanie biznesowe. Na platformie znajdziemy plany edukacyjne dla firm wszystkich rozmiarów, więc jeśli ty i twoi pracownicy potrzebują praktyki językowej, Cambly może okazać się bardzo pomocne.
Jak wszyscy wiemy, angielski jest teraz językiem międzynarodowym. Bez znajomości angielskiego duża część wiedzy i kontaktów jest dla nas niedostępna. Jednak aby płynnie się nim posługiwać w mowie, potrzebna jest praktyka. Z Cambly możesz zacząć praktykować już dziś. Mamy dla Was promocyjny kod umożliwiający uczestnictwo w piętnastominutowej darmowej lekcji próbnej. W ramach testu nie trzeba podawać żadnych metod płatności, wystarczy kliknąć w link w opisie filmu, zarejestrować się na stronie podając adres e-mail i zacząć ćwiczyć. Trzeci błąd. Pomylenie pojedynczych branży z interesem całego społeczeństwa. Spustoszenie poczynione przez wojnę to faktycznie dobry interes i możliwość zarobku dla przedstawicieli konkretnych sektorów gospodarki. Producenci pewnych wyrobów mogą się szybko wzbogacić. Branża budowlana relatywnie zyskuje na zniszczeniu domów, fabryk i całych miast. Co więcej, tuż po wojnie nagle relatywnie dobrze powodzi się przedsiębiorstwom oferującym wszystkie towary, których produkcja albo sprzedaż były utrudnione lub uniemożliwione w czasie wojny, takich jak samochody czy lodówki, ponieważ okres niedostępności przyczynił się do skumulowanego powojennego popytu na te właśnie produkty. Jednak wskazanie na szybki rozwój firm budowlanych albo samochodowych, albo z branży R T V lub A G D tuż po wojnie nie dowodzi korzyści, jakie miałyby przynieść społeczeństwu zniszczenia spowodowane konfliktem zbrojnym, a jedynie wymuszoną wojennymi niedoborami albo destrukcją zmianę struktury popytu. Gdyby nie wojna, ludzie nadal kupowaliby towary, płacili za usługi i inwestowali pieniądze. Po prostu byliby konsumentami innych przedsiębiorstw. Wojna nie czyni ludzkich wysiłków bardziej produktywnymi. Ona zmienia kierunek tych wysiłków. Zmienia równowagę między gałęziami produkcji, czyli de facto zmienia strukturę całej gospodarki. Czwarty błąd. Błędne utożsamienie budowy nowego w miejsce starego z rozwojem gospodarki. Jednym z bardziej kuriozalnych, lecz mocno rozpowszechnionych twierdzeń mitologów wojny jest teza, że zniszczenia wojenne, w tym nawet zbombardowane miasta leżące w gruzach, były nieoczekiwaną korzyścią dla Niemiec i Japonii po drugiej wojnie światowej. Dlaczego? Ponieważ dzięki temu Niemcy i Japończycy mogli zastąpić starą infrastrukturę i stare fabryki nowocześniejszymi, efektywniejszymi i lepiej wyposażonymi, co pozwoliło im produkować wydajniej i po mniejszych kosztach, podczas gdy na przykład Amerykanie musieli z konieczności pozostać przy swoich przestarzałych fabrykach i archaicznej infrastrukturze. Dlaczego to twierdzenie to absurd? Gdyby rzeczywiście tak było, Amerykanie czy jakiekolwiek inne niespustoszone wojną społeczeństwo mogliby łatwo zrównoważyć tę rzekomą przewagę pokonanych Niemiec i Japonii, po prostu poprzez obrócenie w gruzy swoich własnych miast i odbudowanie wszystkiego od nowa. Jeśli zniszczenie starej fabryki i jej wyposażenia miałoby przynieść producentowi korzyść, ponieważ używane w niej środki produkcji uległy zużyciu lub zestarzeniu się tak dalece, że ich wartość spadła do zera, to nie potrzeba byłoby wojny ani bombardowań, a wystarczyłaby ekipa do przeprowadzenia rozbiórki i zakup nowego wyposażenia.
Fakt zużycia i zestarzenia się fabryk czy infrastruktury mógł spowodować, że niektóre z wojennych zniszczeń okazywały się mniejszą stratą finansową niż się pierwotnie wydawało, to prawda, ale nie mógł sprawić, że destrukcja była dobroczynna dla producentów. Co jeszcze ważniejsze, ani prywatny przedsiębiorca, ani państwowy planista nie mogą zastąpić infrastruktury ani fabryk nowymi, jeśli nie mają oszczędności zakumulowanego kapitału, który umożliwi wymianę. Co jest zaś niszczycielem zakumulowanego kapitału? No właśnie wojna. Podsumowanie. To prawda, że pewne odkrycia naukowe albo rozwój pewnych technologii przyspieszony z powodu działań wojennych może pośrednio przyczynić się do zwiększenia produktywności, a w konsekwencji dobrobytu w pewnych gałęziach gospodarki po wojnie. Nie zmienia to jednak fundamentalnego błędu tkwiącego w twierdzeniach o dobroczynnym wpływie wojny na gospodarkę, który to błąd jest po prostu nową wersją starego, fałszywego mitu zbitej szyby. Autorem scenariusza jest Mateusz Błaszczyk. Zapraszam na stronę prosta ekonomia kropka p l, gdzie znajdziecie więcej filmów, artykułów i podcastów. Zachęcam do polubienia naszego kanału na YouTube oraz polubienia naszej strony na Facebooku. Linki znajdziecie w opisie filmu.